Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Mamy dzisiaj czwartek, czwartunio, jedenastego grudnia. <clears throat> Jest, mamy, słuchajcie, jest pochmurno. Zaraz wam pokażę. Mamy dziesięć stopni ciepła, ale jest chłodno. Dziś jest Międzynarodowy Dzień Terenów Górskich. No w górach chyba jest śnieg, tutaj już nie. I Międzynarodowy Dzień Tanga. Ponadto dzisiaj moja chrzestna obchodzi siedemdziesiąte urodziny. Tak, tak, siedemdziesiąte urodziny. To wszystko najlepszego, ciociu. A teraz to ja się, słuchajcie, wybieram do pracy. Na zieloną, na zmywak. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No, ja jestem dzisiaj z vlogami do tyłu, żeby na internet puścić i tak dalej, itp. i tak dalej. A, kochani, jeszcze coś wam pokażę. O takie coś. Takie coś pójdzie na okno. Jeszcze takie żelowe. I Jul-, Julka se kupiła wczoraj Mikołaja, a ja łosia super ktosia. Jak to się mówi. Ale może jeszcze dzisiaj wstąpi na Vivo, bośmy wczoraj byli na Orkana. Ale może na Vivo wpadnę, zobaczymy. Dzisiaj albo jutro, szybciej to chyba jutro. I zobaczę, czy coś jest na Pepco, czy coś takiego. Eee, właśnie no, do dekoracji właśnie tutaj okna domu i tak dalej, pokoju, żeby było świątecznie. Tu będzie jeszcze te, jak to się nazywa, jakieś może lampki, nie wiem, ale to takie małe kupię. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ja lecę, bo, bo będzie kicha. Zaraz wam pokażę, jak to jest właśnie na dworze. Właśnie takie tak pochmurno jest, słuchajcie, pochmurno. Nie wiem, czy nie będzie znowu padać. Właśnie idę do pracy.
Jeszcze przyszły tydzień i prawdopodobnie Sylwester to w sumie z pięć dni jeszcze bez dnia dzisiejszego będę, a cztery to jest na pewno. I zobaczymy jak po nowym roku, ale chyba nie. Nie liczę na to. Nikt mi propozycji nie złożył jeszcze. I nie wiem, jak to będzie. Ale fajnie by było, to ja w międzyczasie to ja bym się starała o te prace społecznościowo użyteczne. To by było zupełnie inaczej. Bym robiła trzy dni, dwa dni za tę pracę społecznościowo użyteczną plus jeden. To tego normalnie lepiej bym chyba wyszła. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem. Nie mam pojęcia. <laughs>
Następny przystanek Rondo Krwiodawców. Rondo Krwiodawców.
Byłem tam na Aperolu z Milaną.
No i szczerze, ja już sam nie wiem, co ja mam robić. Już cyganka z dziećmi małymi chodzi i żebrze i prosi o pieniądze. To już jest tragedia. Normalna tragedia.
Ja też bym tak stanąć i zbierać pieniądze dla siebie, bo nie mam za co żyć. No tam dalej też słońce wychodzi. No i tu też słoneczko wychodzi. Matko, mam zaznaczone jako spam i dzwonię, i dzwonię, i dzwonię.
Nie no, nie pierdol, kurwa, nie pierdol,
Mam wrażenie, że one są na siłę przeciągane.
O, matko, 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 co za dzień, kochani, co za dzień. Wróciłam właśnie z pracy, ale to jest normalnie, słuchajcie, koszmar nad koszmarami. Już na dzień dobry miałam sto zgarów. A bar od pół godziny otwarty. Od dwunastej. A ja na dwunastą trzydzieści. Już nie biorąc, że wiadra, co były robione z surówki, produkty, półprodukty do surówek.
To palicho, to jest trzy duże, dwa małe wiadra. Ale ile naczyń, ile łyżek, łyżeczek, widelców, noży i innych tych miseczek tego. Słuchajcie, normalnie koszmar. I to bar był od pół godziny otwarty. I tych garów ile było do mycia. To koleżanki mówi, że już normalnie przed otwarciem grupa ludzi stała przed barem. No jaki tu sens? Pierwszy raz się tak spotkałam, od kiedy jestem na zmywaku. No to gdzieś z pół roku, ponad pół roku. No koszmar, no ludzie poszaleli. To i mogę te pięć dziesięć minut zaczekać gdzieś tam na ulicy, a nie stać normalnie przed drzwiami na hura. Ludzie, kochani, zdecyd... no pamiętajcie się. No dobra, kochani, mam nadzieję, że jutro będzie trochę lżej. Że nie będzie takich numerów. Zobaczymy, zobaczymy. No, dzisiaj w innych okularach, bo dziś <clears throat> tamte wsadziłam. Dobra, kochani. Na tym będę kończyła. Grze, grzeje mi się woda na kawkę, herbatkę. I jeszcze jakieś może książka wpadnie, jeden rozdział. No i spa- prysznic szybki i spać. Jutro znowu do pracy. To trzymajcie za mnie kciuki, żeby jutro poszło jak najbardziej dobrze w pracy. I do zobaczenia do piątku.